Czas na kolejnych Strażników Galaktyki, część trzecia już przed nami. Po raz kolejny za sterem usiadł James Gunn. Budzi to wielkie nadzieje, bo pierwsze dwie części serii, których również był reżyserem, okazały się bardzo udane. W kultowe postaci po raz kolejny wcielą się ci sami znani aktorzy: Chris Pratt, Dave Bautista czy Bradley Cooper, których również między filmami mogliśmy zobaczyć w wydaniu świątecznym Strażników, szorcie pokazującym, jak wielkie serca mają kosmiczni towarzysze Star-Lorda. Zwiastun pokazuje sporo. Po śmierci Gomory Quill musi zmagać się z jej wersją z innej nitki czasu, która go nie zna i nie miała okazji się jeszcze w nim zakochać. Jednocześnie widzimy, że głównym antagonistą będzie twórca Racketa, człowiek odpowiedzialny za zmutowanie niewinnego zwierzęcia w krwiożerczego berserkera. Widzimy już dojrzałego Groota oraz, uwaga, nową postać, której pierwszy epizod w M C U mogliśmy zobaczyć w scenie po napisach w filmie Strażnicy Galaktyki Volume dwa. Jest to Adam Warlock, jedna z potężniejszych istot uniwersum. Stworzony w celu walki ze strażnikami, najprawdopodobniej finalnie się z nimi skuma. W tym cyklu filmów najistotniejszą rolę gra muzyka. Tutaj już niestety nie usłyszymy twórczości Tylera Batesa, autora muzyki do poprzednich części Strażników, muzyki, która mm, przenosi nas w klimat lat osiemdziesiątych. W części drugiej mogliśmy usłyszeć nawet utwór Daviego Bowiego w ramach uczczenia jego twórczości. Film miał wtedy premierę po jego śmierci. Tym razem kompozytorem produkcji został John Murphy. Na swoim koncie ma między innymi Miami Vice, Przekręt i oczywiście świąteczne wydanie Strażników coraz bliżej święta. Na ten film z M C U czekam najbardziej, a jego premiera już trzeciego maja.